Witam Was wszystkich serdecznie w niedzielę wielkanocną, życząc wesołych świąt oczywiście, tym razem na początku. No i przychodzę do Was z takim problemem, który spotkał tylko jedną odmianę spośród szesnastu moich odmian. One wszystkie rosną w jednakowej ziemi. Te trzy pomidorki to jest Sugar Baby, odmiana, którą miałam, która się bardzo sprawdziła. To są takie koktajlowe, troszkę większe niż takie malutkie winogronowe pomidorki, bardzo plenne, bardzo długo owocujące i nie chorujące w ogóle, tak? Tymczasem na rozsadzie widzę na tych młodych listkach zwijanie się tych listków, zasychanie. No jest to ewidentnie objaw braku wapnia albo problemy z przyswajaniem wapnia. I, no i wystąpił, jak mówię, tylko na tej jednej odmianie. One też już zawiązały pąki grona kwiatowe, jak się dzisiaj przyjrzałam. Niestety nie mogę ich dzisiaj zasilić. Mam, zrobiłam sobie taki odstan wapnia ze skorupek, które całą zimę zbierałam do słoików, zalewałam wodą skorupki od jajek. No i jakiś miesiąc temu podalewałam tam po pół szklanki octu. Tak, tak żeby to wypłukał się ten wapń, no bo skorupki same z siebie to się nie rozłożą tak <laughs> szybko. I no i mam nadzieję, że tam jakiś odstan wapnia powstał. Podleję to niestety za dwa dni, może teraz je wystawię, bo zauważyłam to dopiero wczoraj, a przedwczoraj, a przedwczoraj je podlałam i to tak dosyć obficie, ponieważ stały na zewnątrz. No i teraz od dwóch dni stoją mi w domu i, no i mają mokro, także nie chcę przegiąć. Zależy mi na tej odmianie, bo ma przepyszne, naprawdę przepyszne owoce i jest odporna na choroby. Także liczę, że ten odstan wapnia tak może jutro dam, może pojutrze. Dzisiaj jeszcze wystawię na dwór, żeby tą ziemię przesuszyć bardziej. I zobaczymy, jeżeli nastąpi poprawa, to oczywiście Was o tym poinformuję. Tak, no i udanego dyngusa jutro. Myślę, że z nieba też spadnie trochę, bo się u nas tak chmurzy, chmurzy, zaciąga. Chmury zwiastujące zmianę pogody były trzy dni temu, także jutro powinno padać. No i dobrze, dobrze, bo susza nastąpiła. Tak. Także jeszcze raz wesołych świąt. Jeżeli macie taki problem, to ratujcie rośliny wapniem. Przy czym to musi być taki przyswajalny wapń, bo to mogą być problemy danej odmiany z pobieraniem wapnia. Tak, czyli w postaci odstanu wapnia najlepiej je regenerować. Do zobaczenia.